W szkoleniach mamy, mamy taką zakładkę, która jest dedykowana szczególnie na, na te trudne czasy. Wiadomo, że dział handlowy bez, bez szkoleń nie może być działem efektywnym. Wyszliśmy naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, którzy pragnęli, by wszystkie szkolenia przenieść do internetu. I teraz w momencie, kiedy nagrają sobie Państwo jakiś film szkoleniowy dla handlowców, może on zostać umieszczony w platformie szkoleń. I co najważniejsze, dział handlowy może mieć inne szkolenia, dział marketingowy inne szkolenia, dział wsparcia sprzedaży na przykład też może mieć inne, inne szkolenia.